Zrób ze mną dziś jesienny makijaż taką paletką w odcieniach brązu, beżu, typowe jesienne kolory. Zostań ze mną do końca, bo to będzie tutorial dokładnie krok po kroku, jak namalować oko. Zaczynam od tego pięknego jesiennego takiego brązu, który jest matowy. Nakładam go na taki dosyć szeroki pędzelek, który jest lekko puchaty i nakładam go tutaj w załamanie powieki. W przypadku oka z opadającą powieką lub głęboko osadzonego jak moje, patrzę na wprost, żeby zaznaczyć to miejsce, które jest jeszcze widoczne przy otwartym oku, ponieważ gdybym nałożyła w samo załamanie, to po prostu ten cień będzie znikał, a nie o to przecież w tym wszystkim chodzi. Teraz kolejny, ten piękny taki złoto-brązowy cień nakładam na płasko w zewnętrznym kąciku. Ten cień nadaje takiej głębi całemu makijażowi oka. A taki jasno-brzoskwiniowy cień nakładam na płasko od wewnętrznego kącika oka i sunę aż do połączenia z tym złoto-brązowym. Jasny cień mniej więcej zajmuje mi dwie trzecie powieki, a ten brązowy, złoty w zewnętrznym kąciku to tak jedna trzecia całej powieki. Zmieniam teraz pędzelek na taki kuleczkowy. Zaznaczam prawie całą powiekę tym jesiennym brązem w macie. W wewnętrznym kąciku tym jasnym brzoskwiniowym z błyskiem, a zewnętrzny kącik podkreślam tym złoto-brązowym, ciemniejszym. A teraz biorę skośny pędzelek, który jest lekko zwilżony i ten najciemniejszy, matowy cień, który dzisiaj spełni funkcję takiej kreski. Zaznaczam wzdłuż linii rzęs takimi pieczątkami, tak żeby optycznie zagęścić rzęsy, ale z racji tego, że nie jest to czarny kolor, tylko taki w kolorze mocnej kawy espresso, efekt będzie bardzo naturalny, a cały makijaż będzie w brązach i będzie bardzo spójny. Pędzelek jest mokry, więc cień nie będzie się osypywał na policzek. A teraz na otwartym oku zaznaczę sobie tylko taką jaskółeczkę delikatną.
Teraz jeszcze pozostaje wytuszowanie rzęs. Dzisiaj używam tuszu ze szczoteczką w kształcie klepsydry. Skupiam się tak jak zawsze przy moim oku na zewnętrznym kąciku, to on ma być najbardziej wyciągnięty, aczkolwiek tuszuję wszystkie rzęsy, ponieważ korzystam z tego, że szczoteczka na samym szczycie jest zakończona również włoskami, więc bardzo łatwo jestem w stanie dotrzeć do tych ukrytych rzęs nawet w wewnętrznym kąciku oka, ale jednak ten zewnętrzny kącik wyciągam najbardziej. Tuszuję zarówno górne, jak i dolne rzęsy. Jeżeli lubisz, że każda rzęsa jest nieposklejana, jest osobno wytuszowana, no to właśnie to jest taki tusz do precyzyjnego tuszowania. Rzęsy są wytuszowane, oko jest w brązach, podobnie jak moja dzisiejsza stylizacja. Na usta nałożę do przełamania taką szminkę w odcieniu boho. Ona będzie wyglądała na skórze mniej więcej w taki sposób. Ja ją nakładam na usta i to będzie tylko podkreślenie mojej czerwieni wargowej z lekkim przyciemnieniem. A ta szminka po prostu jest jak masełko, ona jest ultra nawilżająca, więc jeżeli szukasz szminek, które nie wysuszają ust, które są komfortowe w noszeniu, no to właśnie szminka z serii takich masełkowych, ultra nawilżających będzie dla Ciebie odpowiednia. Oczywiście jest pełna gama kolorów, u mnie dzisiaj śliwkowy odcień na ustach, no i tak właśnie prezentuje się cały makijaż. To jest mój jesienny zestaw do makijażu dziennego, baza, szminka w kolorze śliwkowym i do tego jeszcze jesienne odcienie w palecie do makijażu oczu. Tych produktów nie dostaniesz stacjonarnie w drogerii. Jeżeli spodobały Ci się i chciałabyś mieć któryś z nich albo cały komplet, napisz do mnie wiadomość prywatną, a ja w odpowiedzi odeślę Ci listę produktów wraz z cenami i z informacją, w jaki sposób możesz je zamówić. A jeśli podobał Ci się makijaż, to podaj dalej to nagranie innym.